Tak, kochani, dzisiaj będę mógł sobie wyjść na rower. Ogromnie się cieszę, że ta maszyna, ta przepiękna maszyna tak pięknie się sprawdziła, że tak piękne wyniki wyszły. E, wszystkie maszyny brały udział w mocy obliczeniowej, ale ta maszyna brała udział w mocy obliczeniowej najdłużej. Od soboty do chwili, która jest teraz. O piętnastej zakończę całkowicie pracę w mocy obliczeniowej i będzie sobie odpoczywać. Ogromnie się cieszę. Obawiałem się dzisiaj tutaj piekarnika w pokoju, gorąca wielkiego, a normalnie jest na luzie. Temperatury są wspaniałe. O. Taką mamy temperaturę pod sufitem. Akurat bateria wysiadła w zegarku. E, natomiast no jest super. Super jest, naprawdę ekstra. No wyniki są wyższe niż przewidywałem. Po prostu nie spodziewałem się takiego efektu, takiej efektywności. No i ogromnie się cieszę, bo najnowsze technologie, jak tylko, jakie tylko powstają, to są najpierw wprowadzane do serwerów, które gigantycznie pieniądze kosztują. Ale jak się chce bardzo wysoką jakość i wysoki poziom e, zadania wykonać, to to są najbardziej odpowiednie maszyny, ponieważ posiadają dużą korekcję błędów. Żaden komputer by nie dał rady przy serwerze, bo serwer, każdy serwer ma bardzo dużą korekcję błędów. I bez problemu sobie ze wszystkim radzi i może na okrągło chodzić na bardzo wysokich obrotach. To był test tygodniowy od soboty do obecnej chwili. Mega się cieszę, bo niedługo będę mógł sobie wylecieć po prostu. Tak jak tydzień temu. No, no to hej, kochani, pa.